W reality show jest coś takiego, że jednak no, pokazujesz te fragmenty swojego życia i pokazujesz też te trudne rzeczy.
Mhm.
I zastanawia mnie, mm, dlaczego zdecydowałaś się tak otwarcie powiedzieć właśnie e, o tym momencie, kiedy niestety okazało się, że jesteś chora, że masz nowotwór, że jednak wpuściłaś te kamery w to swoje życie, również te ciężkie momenty, więc e, skąd taka decyzja?
Eee, to nie była łatwa decyzja, bo nie wiedziałam, jak to zostanie odebrane. Też jestem nowa i nie wiedziałam, czy czasem będę w stanie to udźwignąć. Nawet te wiadomości dobre czy złe, bo to będzie ciągle tak jakby wracanie, plus jak już raz o tym powiesz, to tak jak teraz, pomimo że już jest po sprawie, nadal o tym rozmawiamy, prawda?
Mhm. Mhm.
To nie zniknie. Ale z kilku powodów z, tak jakby zgodziłam się na to i, i zdecydowałam, że będzie tak, a nie inaczej. To to, że mogę komuś pomóc. A nawet jeżeli tam jest jedna osoba, której ja pomogłam, że poszła się zbadać, to to jest moje mission completed. I ja się cieszę, że mogłam komuś pomóc. A druga sprawa, Diabelnie Boskie, pomimo że to jest reality show i ma za zadanie nas rozśmieszać, powodować, że się uśmiechamy, jak siedzimy przed, przed showem, to, to chciałam, żeby to było, to, to nie mam, ja tylko nie, to nie jest tylko pajacowanie.
Mhm.
Ja nie chcę być pajacem przed kamerą. Ja nie chcę ciągle uśmiechać się, śmiać się ze wszystkiego, robić ze siebie, z siebie idiotkę. Ja jestem tam sobą, więc była ciężka sytuacja i ją pokazałam. U mnie nie jest ciągle wesoło. Ja może nie wymyślam scenariuszy, że nie wiem, jeżdżę jakimś superautem, nie wynajmuję je, żeby, nie wiem, podjechać pod wywiad do Ciebie albo żeby kamery mnie nagrały, jak jadę superautem, które nie jest moje. Ja nie pożyczam kasy, żeby robić make-up na, na te nagrywki, żeby ktoś mi włosy robił. Ja robię to sama. Czasami lepiej mi wyjdzie, czasami gorzej, ale taka jestem. Na tyle mnie stać i tyle pokażę.